W zaufaniu wam powiem, że zadzwonię do telefonu zaufania, bo to jest całodobowy. Telefon zaufania. Anonimowy przyjaciel. <laughs> Olsztyn. Tam siedzi anonimowy przyjaciel. Jestem ciekawy, czy zostanie moim przyjacielem. Anonimowym przyjacielem, czyli będę mógł do niego zadzwonić. Powiem wam, że Kraków był fajnym tematem, a Olsztyn? Anonimowy przyjaciel śpi. Chyba z drugim przyjacielem. Jeszcze jest drugi numer do przyjaciela, bo jest dwóch przyjaciół.
Wybierany numer nie odpowiada.
Dobra. Jest drugi jeszcze przyjaciel, czyli drugi numer. To poczekamy do końca. W każdym razie miłość i zaufanie jest tym samym. Mechaniczny odpowiednik po prostu. Rozumiesz, to jest mechaniczny odpowiednik, dodatek. Dodatek do miłości.
Słucham.
O, halo?
Tak, słucham, telefon zaufania.
No właśnie, zacząłem mówić do siebie, proszę panią. Zacząłem mówić do siebie, a ja panią obudziłem?
Tak.
Tak?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie wiem, bo pani ma taki trochę zaspany głos. Ludzie z zaspanym głosem, nie wiem, czy można im ufać. Rozmawiam może z psychologiem?
Nie.
Jak?
Nie.
Nie z psychologiem.
Nie.
No właśnie. Mam zgadywać, czy pani mi podpowie?
A co za różnica?
No właśnie, wszystko jedno. To jest anonimowy przyjaciel.
Tak.
Właśnie. Można zostać takim anonimowym przyjacielem z panią? Bo jak mówię, ja zacząłem do siebie mówić, zacząłem do siebie mówić, nawet dzwoniłem do pani, to mówiłem cały czas do siebie. Pani mogłaby zostać moim na przykład anonimowym przyjacielem?
No można.
Można. Właśnie, a pani ma na imię?
Sabina.
Sabina.
Mhm.
A to możemy sobie mówić po imieniu? Ja mam na imię Rafał.
Możemy.
Właśnie. Sabina. Sabina, to kiedy można cię spotkać pod telefonem?
Nie, nie można się spotkać.
<laughs> Jak to? Przecież spotkaliśmy się. Kiedy mogę do ciebie dzwonić, mój przyjacielu?
No głównie nocą.
A w jakich godzinach nocą?
Od dwudziestej pierwszej do ósmej rano.
Do dwudziestej pierwszej do ósmej rano. To czemu, Sabina, nie śpisz? To czy to masz taką pracę? Wieczorną? Ojej, to będę miał przyjaciela nocnego. Kurde, to, to muszę się przestawić na tryb nocny, tak jak ty. <sighs> Tak to wygląda, dobrze mówię?
A,
Sabina, powiem ci, nie brzmisz jak przyjaciel. Sabina, w jakim wieku jesteś?
Mam sto lat.
Bardzo dobrze, powiem ci, powiem ci bardzo dobrze, czyli <laughs> żeby się tylko nie pomylić na urodzinach, to jak ci teraz życzą? To już ja teraz sto pierwsze? Bo normalnie się życzy sto lat, a jak ktoś już ma sto lat, sto pięćdziesiąt lat się mówi?
Wtedy dwieście.
Powtórz.
Dwieście.
Co?
Wtedy się życzy dwieście, jak jak.
dwieście lat, dwieście lat. Ty masz sto, ja mam pięćdziesiąt. No to właściwie to jestem młody dla ciebie.
No strasznie młody.
No właśnie, nie wiem, czy te pokolenia się dogadają razem, czy mogą zostać przyjaciółmi, bo to są dwa różne pokolenia. Oj, to ty jeszcze jesteś przedwojenna.
Żartowałam.
Z czym?
Z tymi latami.
Właśnie. Jak ci można, Sabina, zaufać, jak to jest telefon zaufania? Naprawdę, Sabina, przyjaciele sobie mają ufać. Anonimowy to już w ogóle, powiem ci, wiesz, to spotkać się na przykład z tobą można?
Nie.
Będziemy przyjaciółmi na telefon. Dobrze, dobrze, dobrze. Sabina, a ty na przykład masz taką hierarchię przyjaciół? Wiesz, bo jednych lubisz, a innych mniej?
Nie.
Bywa.
No tak.
<laughs> No właśnie, no właśnie. To ja będę miał w tobie pierwszego przyjaciela, słuchaj. Tylko że ty tam kwalifikujesz tych przyjaciół, to ja bym chciał być twoim dobrym przyjacielem. Normalnie, szczerze sobie z tobą pogadać. Ale ty jesteś zaspana, słuchaj, Sabina.
Mhm.
No właśnie, spałaś w pracy. <laughs> Śpiochu ty, wiesz co?
No.
No to.
To nie jest praca, to jest wolontariat.
Ty za darmo to robisz?
Mhm.
Nie mów mi. Sabina, to ja nie powinienem do ciebie dzwonić, bo ja cię będę budził w sumie. To co to za przyjaciel, który, słuchaj, za każdym razem budzi? To nie róbmy tak. Słuchaj, nie zgadzaj się na takie rzeczy. Nie zgadzaj się na takie rzeczy. Co to za wolontariat, jak ci się nie chce pracować? To wolontariat, to ja mi się wydaje, że to jest tak, że ktoś szuka przyjaciela, to ty też szukasz przyjaciela. A ty chyba widzę tutaj, że ty chcesz, żebym się chyba rozłączył. Czy chcesz pogadać jeszcze?
Nie.
Co robimy? Słuchaj, twoja decyzja. Mój ty telefonie zaufania anonimowy.
Nie ciebie, dlaczego moja?
I Sabina, dobra, chcesz iść spać, czy gadamy?
No gadamy.
Gadamy, dobrze. To co u ciebie? Gdzie ja się dodzwoniłem w ogóle? Do Olsztyna?
Jak?
Właśnie, na jakiej ulicy mieszkasz?
Nie powiem.
Czemu? Przyjacielowi nie powiesz? <laughs> Wiesz co, Sabina?
Co za różnica, na jakiej ulicy
Sabina, a Sabina, ty udajesz tego przyjaciela. A byłaś kiedyś przyjacielem kogoś? Właśnie, bo to się nie zachowujesz trochę jak przyjaciel, powiem ci. Słuchaj, a jesteś tam?
mieszkam?
Ty mi zasypiasz, Sabina, naprawdę. Chcesz się rozłączyć?
Nie.
No właśnie. Słuchaj, a co jest ciekawego w ludziach?
Że każdy jest inny.
Właśnie, a ja jestem wyjątkowy, powiem ci. Ty to masz szczęście. Takiego Rafała to nie ma w najbliższej okolicy. Pracujesz w domu. Za darmo jeszcze, wiesz co? Wiesz co? A kto cię na to namówił? Słuchaj, a może widzisz, to ja może zrobiłbym odwrotnie, to może ja bym takim był charytatywnym, to jak ja szukam przyjaciół anonimowych, to do mnie by dzwonili. Jak to się robi? Jak to się robi, żeby na przykład zostać tak jak ty?
No trzeba się zgłosić.
A gdzie?
Wtedy, kiedy są nabory
Ale do kogo? Do kogo?
w mieście do telefonu zaufania.
Do telefonu zaufania trzeba się zgłosić?
Mhm.
Przecież dzwonię do telefonu zaufania. Rekomendacje byś mi dała na przykład? Można tak zrobić, żebym na przykład się powołał na ciebie i ty byś powiedziała, że Rafał jest świetnym przyjacielem i będzie świetnym przyjacielem dla innych. Zatrudnijcie go. To by było miłe, wiesz, to by takie po przyjacielsku by było. Byś mi załatwiła po prostu pracę po znajomości.
Ale to praca za darmo.
No za darmo, jasne. To, to, to ja tylko szukam przyjaciół przecież. To, to wiesz, to ja tutaj zyskuję. Na każdym telefonie to ja mam zysk. O to chodzi przecież, nie? Żeby przyjaciół znajdować, powiem ci. A dzwonią z zagranicy?
Mhm.
Coś ty.
Mhm.
A najczęściej z jakiego miasta?
Mm. Ja specjalnie o miasta nie wypytuję, no ale z nimi z Francji,
O, a z Niemiec? <laughs> A w wieku jakim?
a wszyscy z każdym
Właśnie, to słuchaj, to może tak. To porozmawiajmy o tym, jak ci się pracuje, jak to wygląda ta praca. Może mnie zachęcisz, słuchaj. Najwyżej jak ja zostanę tym przyjacielem, to najwyżej będę chodził do ciebie na konsultacje, jeżeli będziesz dawała dobre instrukcje.
są szkoleni.
Może tak. Jakie cechy trzeba mieć, żeby zostać takim właśnie anonimowym przyjacielem?
O, trzeba być tolerancyjnym.
Tolerancyjnym. To nie jest dobre, powiem ci. Sabina, to nie jest dobre, bo ci wejdą na głowę za chwilę. Nie myślisz?
Przez telefon nie wejdą na głowę.
A, to ty jesteś spowiednik może bardziej. Księża są tacy tolerancyjni. Słuchaj, jakby tam sędziowie siedzieli w konfesjonałach zamiast księży, to wiesz, co by się wydarzyło. Ten sędzia by nie wytrzymał w pewnym momencie, by wyszedł i mówi, ty przestępco jeden, ty grzeszniku jeszcze bym powiedział. Dodałbym mu to oskarżenie. Widzisz, jak księża tam, widzisz, siedzą równiutko, nawet się nie poruszą. No, widzisz. To tak jak ty. To ty masz takie cechy?
Tam?
Nocą pracujesz? Nocą to ty śpisz mi tutaj, słuchaj, mój ty przyjacielu. No. Co jeszcze o tej pracy mi powiesz? Żeby mnie nie zagięli na przykład przy rekrutacji. Bo to jest fajna robota. Fajna?
A nie.
Znaczy dużo się można pośmiać?
Nie.
Nie?
O czym się, z czego ja mam się śmiać?
No, no z przyjacielem przecież. Słuchaj, co to ja miałem za przyjaciela, to co? To o to chodzi, żeby się spotkać, żeby się powygłupiać, porobić głupoty i wrócić do domu, a potem się znowu zdzwonić i potem sobie z przyjaciółmi opowiadać znowu całe historię swojego życia, co się robiło z przyjaciółmi. Na przykład Kac Vegas oglądałaś?
O tym się nie opowiada.
Kac Vegas czy oglądałaś, bo tam byli przyjaciele.
Nie oglądam.
A przyjaciół?
Nie oglądam.
Też nie oglądałem.
Ja nie, prawie nie oglądam telewizji.
Właśnie, właśnie.
A czemu nie śpisz?
Bo dzwonię, słuchaj, do telefonu zaufania. I nikt mi nie chce powiedzieć, słuchaj, co to jest zaufanie. Powiedz mi. Dasz wiarę?
To jest to, możesz wszystko powiedzieć.
Zaufanie to jest. Nie mogłem. <laughs> Ha, widzisz, nie mogłem, nie mogłem. Nie mogłem, widzisz, nie mogłem na przykład wszystkiego powiedzieć, bo zadzwoniłem do telefonu zaufania Centrum Trzeźwości. Mówię, że jestem trzeźwy i tam chciałem o alkoholu trochę pogadać. Dopiero później zauważyłem, że jest anonimowy przyjaciel, no właśnie. I tam się pytam, słuchaj, w tym centrum zaufania o zaufanie. No bo gdzie, kogo najlepiej? To was chyba. No, zaufanie. Zaufanie to znaczy, że można wszystko komuś powiedzieć. O. Czyli taki ksiądz właściwie ty jesteś. Nikomu nic nie powiesz.
No, po co?
Właśnie, po co? Pewnie. Dobrze, powiem ci. Dobrze.
Masz jakiś temat fajny do rozmowy, przyjacielu ty mój?
Nie ma.
Powiem ci, że ja nie wiem, czy ja będę dzwonił do ciebie, powiem ci, bo z przyjacielem to się tak jakoś tak szybciej rozmawia, no nie? Bo to jest tak, rozmowa, rozmowa, pomysły są pomysły, chodź, zrobimy to, chodź, my zrobimy tamto, no nie?
Mhm.
No właśnie, tutaj trzeba mieć jakieś pomysły nawet na rozmowę, słuchaj.
No.
Właśnie. Nie ma żadnych pomysłów już. To słuchaj, to jak nam się za pierwszym razem skończyły pomysły, tam pracujesz jako przyjaciel, to przyjaciel to co najmniej dwa razy, a nie tak, że raz, bo to można by powiedzieć, że ja się zniechęcam wtedy. Tak to działa chyba też. Powinno być tak, słuchaj, że jak jest anonimowy przyjaciel, to jak ktoś nie zadzwoni drugi raz, to znaczy, że to nie jest przyjaciel. Właśnie. Przyjaciel się powinien zacząć od trzech razy. Potem już jest ta decyzja, czy to będzie przyjaciel, czy nie przyjaciel, no nie? Albo się ludziom tak wydaje, że on na razie jest taki przyjaciel, po pierwszym telefonie, o, zadzwoni drugi raz, o, też przyjaciel, a po trzecim telefonie to już widzisz, to już się okazuje, że to już wcale nie jest żaden przyjaciel. Oszust jakiś właśnie. <laughs> Anonimowy oszust. Nie wiem, powiem ci. W zaufaniu ci to mówię, Sabina. Nie powiesz nikomu?
Nie.
Właśnie. Dobrze. Dobra, Sabina, wiesz co, idziemy spać chyba, coś mi się wydaje.
No właśnie.
No właśnie. Chyba że chcesz pogadać. Co?
Do ciebie należy decyzja.
Dlaczego? A ty jesteś co? To ja tak mogę, słuchaj, ściągnę sobie kreskę i tak będziemy przez szesnaście godzin gadać. To nie róbmy tak, słuchaj. Prawdziwy przyjaciel jest szczery, szczery. To jest taka szczerość jeszcze. I mówi tak, słuchaj, dobra, wiesz co, jak się lubimy, to naprawdę jestem zmęczona, odłóż tą słuchawkę, dzwonimy się później. To jest prawdziwy przyjaciel. Jak cię lubię, słuchaj, to nie dzwoni po nocach na przykład, bo mnie budzisz. O, to jest prawdziwy przyjaciel. No właśnie. Ma to sens?
No, teoretycznie tak.
Ma, właśnie. Zrób to jeszcze praktycznie, Sabina, i powiem ci, coś odkryjesz, powiem ci, nowego w swoim życiu. Dobra, Sabina, idę spać, powiem ci.
No, dobranoc.
Właśnie, cześć.
Cześć.
Właśnie, anonimowy przyjaciel. Że takie rzeczy są w Polsce, to ja nawet nie wiedziałem. Widzicie, za darmo ludzie chcą być przydatni do społeczeństwa, nazywają się przyjaciółmi. No nie? Dzwonisz do przyjaciela, przyjaciel zaspany i tylko czeka, aż ty skończysz. <laughs> Co za przyjaciel, powiem. To tak się nie nazywa takie coś, to jest inna nazwa na to. Właśnie, to jest katowanie siebie, można powiedzieć. Odbieranie sobie mocy. O, to jest dobre, widzicie? To jest to odbieranie sobie mocy, więc może Sabina, słuchajcie, może lepiej zrozumie po tym telefonie ideę przyjaźni też, tak? A czym jest przyjaźń właśnie? Bo jest przyjaźń i prawdziwa przyjaźń. <laughs>
Widzę same znaki zapytania, czy potrafimy żyć bez zaufania. Ja Odpowiem ci bez zawahania, ale najpierw odpowiedz sobie sama.